Cześć, witajcie! Trafiliście na kanał poświęcony uniwersum Cyberpunk. W zakładce wideo znajdziecie mnóstwo materiałów o wydarzeniach z ostatnich 100 lat historii uniwersum. Poznacie biografię ciekawych postaci i odkryjecie ciekawostki, jakie zostały ukryte w grze. Dodatkowo zapraszam wszystkich na naszą grupę na Facebooku Solo i Samurajowie Graczfuna. W dzisiejszym materiale chciałbym wstępnie poruszyć kwestię DLC do Cyberpunk 2077. Gra na ten moment intensywnie jest patchowana w celu poprawienia niedoróbek. Jednak w najbliższej przyszłości możemy spodziewać się płatnych, jak i darmowych dodatków do gry. Kilka dni temu wystartowała oficjalna strona, do której znajdziecie link w opisie filmu. Dzięki tej stronie będziecie na bieżąco z informacjami o zbliżających się dodatkach. Pierwsze darmowe dodatki według wstępnych planów miały pojawić się już na początku 2021 roku. Będą to pewnie pojedyncze misje, pojazdy, ewentualnie mini lokacje. Według plotek, które wyszły bezpośrednio od pracowników CD projekt Red, Cyberpunk 2077 otrzyma bardzo bogaty pakiet rozszerzeń. Plan wydawniczy rozłożony jest w czasie do 2022 roku, czyli do teoretycznej premiery oficjalnej gry multiplayer w uniwersum Cyberpunk. Czego możemy się spodziewać według wstępnych informacji? Według informatora mają ukazać się 4 duże dodatki wielkości tego z Wiedźmina Krew i Wino. Ich premiera rozłożona jest w półrocznych terminach, czyli pierwszy teoretycznie zadebiutuje w okolicach czerwca 2021 roku. Oprócz większych rozszerzeń możemy spodziewać się szybko trybu Nowa Gra Plus, pozwalającego dalej rozwijać naszą postać i dozbierać itemy, które nam przepadły. Pomiędzy półrocznym okresem wspierania gry dużymi dodatkami zostaniemy uraczeni pomniejszymi bonusami, o których już wspomniałem na początku tego materiału. Co możemy zobaczyć w większych rozszerzeniach? Myślę, że dużym polem do popisu jest tutaj niezagospodarowana stacja lotów kosmicznych, znajdująca się na wyspie na zachód od centrum miasta. Ludzkość w tym uniwersum kolonizuje praktycznie cały Układ Słoneczny, nie zdziwiłbym się, gdyby któryś dodatek zabrał nas chociaż do kryształowego pałacu na orbicie Ziemi. Drugim ciekawym motywem jest olbrzymia konstrukcja widoczna z najwyższych budynków Night City. W oddali widać wielkie połacie terenu otoczone murem, a w środku budynek, z którego możemy obserwować cały ten teren. Być może to biotechnika prowadzi tam testy ze zmodyfikowanymi stworzeniami, ewentualnie teren ten przypomina mi trochę obszar teleturnieju, w którym ludzie walczą na śmierć i życie, jak w Igrzyskach Śmierci. CD projekt Red intensywnie współpracuje z Mike'iem, twórcą tego uniwersum. Wspólnie obmyślają plany rozwijania świata gry, dzięki temu możemy spodziewać się w dodatkach nawet wydarzeń i rzeczy, które pierwszy raz pojawią się w tym uniwersum. Być może doczekamy się poruszenia kwestii Polski, którą Mike rozwija i sam przedstawił ją jako wielką niespodziankę uniwersum Cyberpunk. Wszystkie większe katastrofy i wojny omijają nasz kraj, przez co mimo zacofania cały czas się rozwija i w końcu może nam zostać zademonstrowany jako potęga Europy. Dajcie mi znać w komentarzach pod tym krótkim materiałem, co chcielibyście zobaczyć w nadchodzących dodatkach do Cyberpunk 2077, co pozwoliłoby wam jeszcze bardziej wsiąknąć w ten neofuturystyczny świat Night City. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia również w Afterlife. Trzymajcie się, cześć!